Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na moje plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Standardowo było tak, że nagrywałam albo dwadzieścia książek na dane, dwadzieścia na dwa tysiące dwudziesty, dwadzieścia jeden na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. E, Natomiast w tym roku mam wybrane dziesięć książek i trzy książki będę losowała. E, bardzo dużo książek mi przybyło w tym roku i jak <laughs> zobaczyłam film z zeszłego roku, z którego w ogóle bardzo mało książek przeczytałam, e, to trochę się przeraziłam, e, że tam mówię, że mam sto pięćdziesiąt, a teraz niestety ta, ta liczba jest bardziej po czterysta pięćdziesiąt e, nieprzeczytanych pozycji. Nie mam nic na swoją obronę, e, dlatego myślę, że przejdziemy sobie najpierw do tych książek, które wybrałam do przeczytania, a później wylosujemy pięć z tego mojego spisu książek nieprzeczytanych. Pierwsza książka to Mleko i Głód. Jest to książka, z którą ja w ogóle mam dosyć dziwną relację, dlatego że ja początkowo nie planowałam po nią sięgać. Byłam nastawiona tak dosyć sceptycznie, pomyślałam, że mi się nie spodoba, natomiast ona wszędzie na mnie patrzyła, albo w Empiku, albo właśnie w Księgarni Czarnego bardzo często na mnie patrzyła i przyciągała mnie do siebie swoim własnym wzrokiem, aż się tutaj zdecydowałam, żeby ją przeczytać i jest to historia o relacji z jedzeniem pewnej Żydówki, która nie wierzy w Boga. Jest to książka na temat y, ciała kobiety, natomiast z tego, co słyszałam, jest ona bardzo wulgarna momentami, także zaznaczam, że raczej to nie jest proza dla mm, młodszych czytelników. Ale już dla młodszych czytelników jest kolejna książka, czyli Przewodnik po zbrodni według niegrzecznej, według grzecznej dziewczynki. I to jest książka, nad którą patronat mają Żółwie Książkowe, Panna Fox, The Book King, Panna Zasna, tak, nie, nie mogłam, musiałam się skupić. To jest w ogóle książka, która już kiedyś była wydana po polsku, ona ma swoją kontynuację i przy okazji właśnie kontynuacji została wznowiona. Bardzo jestem jej ciekawa, dlatego że zbiera naprawdę dobre opinie. Spotkałam się tylko z jedną taką dosyć średnią i to była opinia Iski, w którą po prostu, Izy, książkowej baby, którą po prostu denerwuje główna bohaterka. I to jest historia sprawy, która została zamknięta pięć lat temu. E, jakaś dziewczyna została zamordowana. E, wszyscy wiedzą, że ktoś jest mordercą, chyba jej były chłopak, e, ale nasza główna bohaterka nie jest tego taka pewna i postanawia to w, w śledztwo wznowić. Wiecie, że ja nie przepadam raczej za kryminałami e, młodzieżowymi, takimi jak tutaj, natomiast zobaczymy, jak ta książka e, wypadnie i może a nuż mi się spodoba. Kolejna książka to Małomówny i rodzina, czyli powieść Małgorzaty Musierowicz. E, To jest książka, która jest... Ostatnio czytałam właśnie od Was w komentarzach, że to jednak jest tom przed Jeżycjadą, e, czyli gdzieś chyba ci bohaterowie później się pojawiają, natomiast e, ściśle ten tom chyba nie jest powiązany z, z serią autorki, e, ale słyszałam na temat, na jego temat bardzo dobre opinie, natomiast e, no nie do końca wiem, jak to jest z tą, z tą, z tą numeracją. E, niemniej jestem bardzo ciekawa, wiecie, że e, poznaję Jeżycjadę e, i bardzo dobrze się na niej bawię. Nie wiem, czy będę czytała całą, na pewno będę się starała. Kolejna książka to Władcy Iluzji i to jest trzeci tom Magika i Złodziejki. Jak wiecie, Magik i Złodziejka podobało mi się, natomiast po czasie zapomniałam o tej książce i później w chyba losowanym wyzwaniu T B R-owym wylosowałam właśnie drugi tom, czyli Uczeń Kuglarza. I Uczeń Kuglarza bardzo mi się podobał. Uważam, że to była jedna naprawdę z lepszych powieści młodzieżowych, jakie miałam okazję czytać. Powieści młodzieżowych takich, powiedziałabym, dla młodszej młodzieży. Natomiast no, ma tam takie elementy brutalności. E, bardzo dobre są te książki. Nie wiem, jak tutaj się em, ma sprawa, bo wydaje mi się, że tutaj wracamy do linii czasowej z pierwszego tomu, która, no, jak wiecie, mniej mi się podobała. Natomiast y, zobaczymy. Tak jak mówię, drugi tom póki co był najlepszy <laughs> i mam wrażenie, że niestety ten trzeci go nie pobije, ale jestem go bardzo ciekawa i mam nadzieję, że uda mi się niedługo do tej książki przysiąść. E, Trochę przydałaby mi się jakaś motywacja, bo nie ukrywam, że jej nie mam. Kolejna książka to Dziewczynka w czerwonym płaszczyku. E, Mówiłam Wam ostatnio dosyć dużo o tej książce na kanale, dlatego że e, moja przyjaciółka bardzo mi ją polecała. To jest historia, której akcja rozgrywa się w trakcie drugiej wojny światowej. E, Tyle wiem, Asia na niej płakała, no i zobaczymy, czy ja też będę na niej płakała. Wiecie, że mi naprawdę niedużo trzeba e, do płaczu, w szczególności jeżeli to jest taka no trudna tematyka. I tak jak, i tak jak niedawno nagrywałam T B R, jak, jak to było? Alfabet z T B R-em, tam nie miałam nic na literkę, na literkę F, a Wy zwróciliście mi uwagę, że mam przecież na literkę F, bo mam Freddie Mercury i ja i też mam jeszcze inną biografię Freddiego Mercury'ego, ale zdecydowałam się pokazać Wam tutaj tą, to jest tę, to jest biografia napisana przez jego partnera, Jima Huttona, i no jak widzicie, mam takie stare wydanie kieszonkowe jeszcze. E, przyjemnie się pewnie będzie ją czytało, natomiast e, jeszcze się za nią nie zabrałam, bo też brakuje mi jakiejś takiej motywacji, żeby mnie ktoś popchnął i żebym ją przeczytała. E, ale mam wrażenie, że jak już się za nią zabiorę, to e, przeczytam ją na jednym posiedzeniu. Kolejna książka to Pachinko i wydaje mi się, że tak się wymawia ten tytuł, natomiast jeżeli źle to zrobiłam, to możecie mnie oczywiście poprawić. E, I to jest książka, która, co jest o tyle śmieszne, bardzo kojarzyła mi się z Sylwią My Books My Life, po czym okazało się, że Sylwia ją czytała po raz pierwszy z miesiąc temu. A nie wiedzieć, czemu ja miałam takie jakieś mocne skojarzenia, że Sylwia uwielbia tę książkę. Ona koniec końców pokochała tę książkę, ale dosyć zabawne mi się to wydaje, że nie spodziewałam się, to znaczy moja głowa po prostu wyprzedziła fakty. I to jest książka o... To jest saga rodzinna o wyjątkowych ludziach żyjących na emigracji, którzy nie poznali swojej ojczyzny. To również uniwersalna przypowieść o miłości, poświęceniu, tęsknocie, zderzeniu kultur w niespokojnych czasach i fascynujących miejscach.
Słyszałam dobre opinie na jej temat, tak po prostu. No i też e, jest ona finalistą National Book Award. E, ona miała dodruk jakieś pół roku temu, bo była przez jakiś czas właśnie niedostępna, czy tam trudno dostępna i wydaje mi się, że dziewczyny z Tu Czytam ją polecały, natomiast tutaj akurat mogę się mylić. Kolejna książka to jest coś, co bardzo mi polecacie w kontekście tego, że e, okazuje się, że lubię taką literaturę. E, są to wspomnienia mm, The Radium Girls, mroczna historia promiennych kobiet Ameryki. E, to jest oczywiście historia kobiet, które pracowały z radem e, i nie były o tym informowane, to znaczy nikt, znaczy inaczej, e, domyślano się, że to jest radioaktywne, ale te kobiety nie zostały o tym poinformowane, e, co zaowocowało tym, że ich stan zdrowia bardzo mocno się e, pogorszył. No, to jest dosyć logiczne. E, Bardzo taka mm, podobno rzetelna historia, rzetelnie napisana. Mam wrażenie, że każdy, kto czyta tę książkę, kto czytał tę książkę, to ją poleca. Także mam nadzieję, że też będę jedną z tych osób, które ją polecają. Ehm, a sama historia wydaje mi się być bardzo e, ciekawa i taka, no ważna. Zabójstwo Rogera Ackroyda, e, czyli książka, o której rozwiązanie zagadki niestety znam, bo zaspoilerowała mi ją. Co mi ją zaspoilerowało? Jakaś książka. Jakaś książka, teraz sobie nie przypomnę jaka, ale na pewno w którymś filmie o tym mówiłam. E, Tam jest po prostu powiedziane, e, kto jest mordercą e, w tym przypadku. No i tutaj, mimo tego, że wiem, kto jest, to i tak byłam na tyle zaciekawiona, że postanowiłam sobie ją kupić. Ona jest dostępna w audiobooku, więc na pewno będę ją słuchała właśnie w takiej formie, bo nie ukrywam, że Agatha Christie najlepiej mi się przyswaja właśnie w formie audiobooków. Mimo ilości postaci, które się pojawiają, bo paradoksalnie to powinno być dla mnie trudniejsze, a jednak w audiobooku trochę łatwiej mi jest do tego, do tego podejść. To też może być kwestia bardzo dobrego lektora, którego imienia sobie na pewno teraz nie przypomnę, ale jest bardzo dobry. Za mroczną rzeką, czyli prezent od Mikołaja, który dostałam właśnie od przyjaciółki. To jest zapis, taki memuar mogę powiedzieć, zapis historii mężczyzny, który uciekł z Korei Północnej. To jest książka, która była bardzo polecana przez book, booktuberów, także sama jej byłam bardzo ciekawa i Asia też po prostu zajrzała na mojego Goodreadsa i zobaczyła, że chce ją przeczytać. I sobie samej też zamówiła, więc będziemy obie razem czytały i zobaczymy, czy faktycznie ta książka będzie tak dobra, jak się o niej mówi, ale pokładam w niej ogromne nadzieje i myślę, że się nie zawiodę. No i tak, prawda jest taka, że tak jak mówiłam, mam czterysta pięćdziesiąt książek nieprzeczytanych, więc jest ich bardzo dużo, wręcz za dużo. E, chciałabym przeczytać e, wszystkie je i to naprawdę są takie książki, które autentycznie mam w T B R-ze i naprawdę chcę je przeczytać. E, a co dopiero jeszcze takie książki, które, e, których nie mam, a i tak chciałabym przeczytać. E, ale no, pora e, wylosować po prostu z Google'a e, trzy tytuły, które Mam przeczytać. czterysta czterdzieści dwa i to jest... Oj... Wylosuję jeszcze raz, dlatego że ja nie wiem, czy ja tę książkę będę czytała. To jest Columbine czy Columbine? Yy, to jest reportaż na temat masakry w liceum amerykańskim i ja tą książkę bardzo chciałam przeczytać, ale dowiedziałam się, że to jest prawdopodobnie bardzo nierzetelny reportaż, więc ja nie wiem, czy ja będę tę książkę czytała, bo ona jest bardzo gruba i pewnie gdyby była chudsza, to i tak bym ją przeczytała, ale ze względu na jej grubość yy, nie wiem, czy chcę czytać coś, co jest nierzetelne, a ma tak dużo stron. I teraz tak, sto sześćdziesiąt osiem to jest kolejna książka, już wam mówię, sto sześćdziesiąt osiem to jest Oko Świata, o Boże, ale cegła. Oko Świata yy, i to jest, yy, kto to napisał? Już wam mówię. Robert Jordan, to jest pierwszy tom Koła Czasu. Yy, jest dostępny audiobook, więc ja myślę, że w takiej <laughs> formie będę tego słuchała. Mam dwa tomy yy, u siebie w domu, także... Yy, ale trochę się cykam, powiem wam szczerze, ale dobra, no trudno, dostałam, muszę przeczytać. I co tam jeszcze mamy? I mamy jeszcze dwieście siedemdziesiąt sześć. Opowieść podręcznej komiks. No dobra, to akurat będzie łatwe. Okej, może być. To mi się akurat podoba. I jeszcze, i jeszcze raz sobie zrobimy. Jeszcze czterysta dwadzieścia jeden i to jest Powróceni. To jest książka noblisty zeszłorocznego, nie tegorocznego. To, jeżeli się nie mylę, to to jest autor, który jest... Nie, nie będę mówiła, bo nie pomylę pewnie. Tak czy inaczej, tak jak mówię, noblista zeszłoroczny. Jestem jej bardzo ciekawa, bo w sumie spotkałam się tylko z jedną opinią na Bookstagramie. Nikt, mam wrażenie, jej nie czyta, a sama jestem jej bardzo ciekawa. E, Także mam nadzieję, że mi się uda. No dobra. No słuchajcie, dobra, to jeszcze jedną. <laughs> czterdzieści sześć jeszcze. No bo jak mam ten komiks, to wiecie, ten komiks to będzie szybka, szybka akcja. E, czterdzieści sześć. Fabryka Os. O matko, to trudne. Uhuhu. Słuchajcie, to jest książka, jedyna książka, z którą nie wyłowię jej teraz, bo mam tam prezenty na dole. To jest jedyna książka, którą mam i która ma na przedniej okładce oznaczenie plus osiemnaście. To jest, z tego co wiem, co mi wiadomo, to jest bardzo taka brutalna książka i tam jest dużo znęcania się nad zwierzętami, więc nie obiecuję, że przeczytam ją do końca, ale yy, mm, chciałabym spróbować, bo to też jest uważana za taki klasyk literatury. No nie wiem, no ja, ja ich nie ustalałam, tak? Yy, zobaczymy, bo m- może być tak, że akurat mi się spodoba. Czyli zostawiam Wam tutaj moją zrobioną planszę z Canvy i oczywiście na Instagramie będę Wam update'owała, jak mi idzie, e, idzie, <laughs> jak mi idzie to wyzwanie. E, zobaczymy, czy pójdzie mi lepiej niż w zeszłym roku, bo nie ukrywam, że w zeszłym roku poszło mi bardzo średnio, bo chyba tylko połowę przeczytałam z tych książek, które tam pokazałam. Eee, no i tak. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie książki Wy chcecie przeczytać w kolejnym roku i ile książek macie nieprzeczytanych na półkach. Może mnie to jakoś wesprze. Ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Cześć!